Jesteście twórcami, founderami, pomysłodawcami różnych startupów i pomysłów. Ja bym chciał wrócić do trochę wcześniejszego etapu budowania waszych pomysłów czy startupów i zapytać się was o to, o problemy czy o największe wyzwania, jakie wy macie z wdrożeniami waszych pomysłów i w ogóle z budową. Bo zastanawiam się i patrzę sobie na inne startupy z innych branż i myślę sobie, że takim dużym problemem może być brak świadomości branży, brak jakiegoś wyzwania po stronie ustawodawcy, czy brak finansowania. Jak to jest z waszej perspektywy, Kuba? Gdybyś mógł powiedzieć o waszym pergaminie i o tym, z czym wy się mierzycie teraz, rozwijając swój startup.
Jasne. To może zaczniemy sobie od początku, czyli od tych kwestii, z którymi mierzyliśmy się właściwie u zarania samego projektu.
Okej.
Pierwszym wyzwaniem, które mieliśmy, jest oczywiście kwestia budowy zespołu. Tak? Oczywiście pomijam już temat, w którym mamy już w miarę zweryfikowane hipotezy, mamy przeprowadzone jakieś wstępne badania rynkowe, wiemy, że nasz produkt będzie miał jakikolwiek sens, bo od tego w ogóle trzeba zacząć przy budowie startupu. To później pojawiają się wyzwania organizacyjne. Czyli właśnie ta pierwsza kwestia to jest budowa zespołu, a w związku z tym, że działamy w branży legal techowej, no to koniecznym połączeniem jest tutaj połączenie kompetencji prawnych i połączenie kompetencji technologicznych. Potem jest to znalezienie wspólnego języka, tak? Tak jak mówiliśmy, język programowania jest bardzo blisko języka prawnego i prawniczego, opiera się na podobnych zasadach, w związku z tym to powinno być proste, ale jednak jakby inne siatki pojęciowe, inna mentalność trochę jednej grubej, drugiej grupy i właśnie to, o czym też mówił Michał, czyli to trochę budowanie takich barier przez prawników, takiej bańki wokół siebie, powoduje, że to nie jest proste rozwiązanie. Potem kolejnym problemem jest oczywiście pozyskanie finansowania. Jest bardzo niska świadomość legal techu. My jeszcze wkraczaliśmy na rynek w momencie, kiedy, zresztą to cały czas się utrzymuje, kiedy był taki super hype na wszelki fintech. Tak? My też zresztą akcelerowaliśmy się w programie akceleracyjnym Huge Thing, który też postawiał na fintech i oni nas niejako podpięli pod rozwiązanie fintechowe, bo niby możemy wspierać też kwestie finansowe. Natomiast jeszcze taka mała anegdota. Kiedyś wysłaliśmy nasz pitch deck, zgłoszenie, jakieś różne materiały do jednego z funduszy inwestycyjnych, który się mieni na rynku polskim jako fundusz, który jest poważny. I po krótkiej sesji Q&A dostaliśmy odpowiedź, a że pan, który jest partnerem tego funduszu, rozmawiał ze swoimi dwoma znajomymi prawnikami i oni mówią, że to nie ma sensu. To możemy to Trochę odnieść do tego, jakby ktoś przyszedł z projektem pod tytułem Uber, tak?
Dobra weryfikacja rynku.
I ja rozmawiałem z dwoma taksówkarzami i to absolutnie nie ma żadnego
Z taksówkarzami.
Nie, ten Uber to nie ma sensu.
sensu, więc dokładnie.
To w ogóle się nie przyjmie się ten Uber.
Dokładnie, więc jest niska świadomość, potrzeba zrozumienia i też te projekty i amerykańskie, i europejskie, legaltechowe nie są aż tak popularne jak chociażby rozwiązania fintechowe jak Revolut, dajmy na to jako pierwszy.
Okej.
Ja uwielbiam Revoluta.
Ja też.
Ja też.
<laughs>
To ja jeszcze nie mam.
A oni dostali licencję bankową ostatnio, czytaliście o tym?
Oh God.
Tak,
Tak.
Tak, jak najbardziej na
Ja
dwa dni temu.
terenie całej Europy.
się trochę boję, czy to ich nie załatwi, no.
Czy tak jak Google nie przejdą na złą stronę mocy, tak?
No, dokładnie tak.
Okej. Michał?
Zwróćcie uwagę na to, że dlaczego inwestuje się w fintech? Bo fintech wiąże się z perspektywą dużych zysków. Fintechy w większości przypadków są nakierowane na to, żeby przynosić znaczne osiągi. Duża część startupów nie może się poszczycić aż tak dużym przyrostem, jaki będzie gwarantował fintech, bo ludzie płacą za wszystko ciągle. Prawnik za system nie zapłaci za każdy. To będzie zależało od tego, ile to będzie kosztowało, ile mu to da. Ale fakt faktem, fintech się wypromował i też widzimy, że najwięcej projektów startupowych, które wychodzą, to są projekty fintechowe. No, to co wam wspominałem, też jesteśmy doradzamy w jednym projekcie fintechowym, taki Revolut tylko na blockchainie i polski, fiat-based token. Generalnie fajna idea. Jeżeli jesteśmy w stanie tradować e-money pomiędzy sobą i wykonywać to w sposób szybki, mało kosztowy, jesteśmy w stanie posiadać swoje środki, których stan jest zapisany na blockchainie, tak żebyśmy byli pewni, że nigdy te dane nie zostaną zmodyfikowane w żadnym rejestrze. A to jest ta perspektywa. Dlatego właśnie tworzono kryptowaluty. To jest okres Lehman Brothers. Ludzie nie mieli pewności, czy gdzieś nie dochodzi do jakichś zmian. Lekko to ujmując.
Niecelowo skierowałem tę dyskusję w stronę fintechu, ale tak się okazało.
Takie.
Natomiast wracając jeszcze do kwestii wyzwań, które stoją przed startupami legaltechowymi, to jest trochę tak. Z jednej strony prawo nie do końca nadąża, to znaczy nie nadąża, jeśli chodzi o kwestię chociażby identyfikacji w sieci i podpisu elektronicznego, nazwijmy sobie to. Niby 2 lata temu ukazało się rozporządzenie eIDAS, rozporządzenie europejskie dotyczące identyfikacji elektronicznej, podpisu elektronicznego.
Tylko że tak naprawdę ono nie dokonało rewolucji na miarę swoich czasów. To znaczy ono i tak było, jest dobrym krokiem oczywiście, natomiast i tak było spóźnione. W związku z tym no to jest jakby kolejne wyzwanie, czyli żeby prawo nadążało za technologią.
Chciałbym Ci serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka podcastu Poza Prawem. Jeżeli nas słuchasz na urządzeniu Apple, na iPhone'ie albo na iPadzie, to bardzo Cię proszę, w aplikacji podcasty oceń nasz podcast, albo w iTunesie, jeżeli na Macu nas słuchasz, to oceń nasz podcast, kliknij 5 gwiazdek, napisz jedno zdanie, dlaczego uważasz, że to jest dobry podcast. No i najlepiej podziel się wiedzą o tym, że ten podcast istnieje z kimś, kogo lubisz i kto twoim zdaniem mógłby skorzystać na tych treściach, które w podcaście Poza Prawem poruszamy. Jeżeli nie słuchasz nas na sprzęcie Apple, to też możesz zostawić recenzję naszego podcastu w aplikacji na przykład Google Podcasts oraz bardzo, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żebyś również komuś, kogo lubisz, polecił nasz podcast. Jednej osobie wystarczy. Dzięki temu nasz podcast będzie słuchany przez coraz większą ilość ludzi i dzięki temu coraz szersze kręgi będzie zataczała wiedza, która w tym podcaście na pewno sobie gdzieś tam drzemie. Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego.